Chciałem zaprezentować Państwu samochód, który właśnie do mnie przyjechał. Jest to Citroen C4 z 2016 roku z silnikiem 1.6 diesel 120 koni. Z takich plusików to samochód posiada skrzynię automatyczną sześciobiegową. Zaznaczam, jest to pełen automat, nie jest to skrzynia zautomatyzowana. Samochód posiada lakier oryginalny. Mierzyłem go przed chwilką miernikiem, no nie zauważyłem, żeby coś tutaj było lakierowane. Z takich usterek to jest, no ktoś zawadził lusterkiem, jest ono do wymiany. No myślę, że to nie jest nic tutaj poważnego. No i tutaj jest taka mała wgniotka bez uszkodzeń lakieru, ale to usunę metodą bez lakierowania, czyli usunie się to wgniecenie. Także to jest taka drobnostka. Samochód jest już po liftingu, światła LEDowe do jazdy dziennej, alufelgi. Samochód ma przejechane 152 tysiące, no nie jest jakoś tutaj nadmiernie brudny. Nawigacja, automat, jak powiedziałem, macie tutaj P, czyli to jest już oznaka, że to jest automat normalny. Klimatyzacja dwustrefowa. Także widzicie samochód, jak wygląda w dniu przyjazdu. Bagażnik. Jak mówię, samochód no nie jest tutaj nadmiernie zniszczony. Otworzymy jeszcze może maskę. Silnik jest, pracuje. Także myślę, że w ciągu tygodnia, półtorej pojawi się już finalnie w ofercie do sprzedaży. Właśnie przyjechał Citroen, którego zakupiłem niedawno. Wjeżdża z lawety.